Siemaneczko wszystkim, tu BunnyKarli i witam Was w kolejnym odcineczku z wyzwania rodziny królewskiej. Tak jest. Dzisiaj wypadają tutaj święta i to chyba są pierwsze w tym pokoleniu żółtym. Nie jestem pewna, ale tak, goście już przyszli, wszyscy się tu zebrali, dekorują i w ogóle. Tak, próbuję to wszystko ogarnąć, ale jest ciężko <laughs> trochę, bo pełno tutaj ludzi się kręci. Jak widzicie, Evander, proszę cię, pogadaj ze wszystkimi. Gdzie ty w ogóle jesteś? Oh my god. W ogóle jak możesz się nie znać ze swoim przyjacielem? Silas i Eira? Tak, możecie. Oh my god. Persefona ugotowała dzisiaj wszystko ten. Papcio Mróz nawet przyszedł, a my jeszcze nie zrobiliśmy nic, bo póki ja, że tak powiem, gości przytegowałam, no to jest jakaś masakra. Wy się też nie znacie? No dobra, ty się z ciocią tu poznaj. Boże, tutaj trochę z lekka tnie, bo jest nie dość, że dużo obiektów, to jeszcze pełno ludzi. Ja mam nadzieję, że ze wszystkim zdążymy. Dzieci są w okropnej, że tak powiem, jak to się nazywa? W okropnym stanie, ale jest, cheatujemy, żeby jako tako mieć jakieś ten. No, dlaczego ty jesteś zły? Nie! O nie, Eira idzie sobie. Pogratuluj. O nie, wszyscy już sobie idą, a to się dopiero co zaczęło. Oh my god, nie, musicie pogadać, tak, pogadajcie. Nie, nie możecie iść. Dobra, Eira, dzwonisz do Eiry i ją tu. Tak, tak, Eira i kto tam jeszcze poszedł? Galadriel. Dobra, daj jeszcze Topper. Blue, bo tak będzie. A, zadzwoń, zadzwoń do Galadriel, tak jest. A to ona tutaj jest jeszcze, no dobra. Ale wy nie idźcie! No nie, no ja tu chciałam całą rodziną i w ogóle. O kurcze. Żeby wiecie, żeby tak na bogato było, a oni sobie już poszli, bo jest ciemno. Pewnie dlatego. Oh my god, a ty dlaczego z Kajdenem? O nie, nie, nie idźcie.
Dobra, ale ty możesz... Boże, Kaiden jest dzisiaj taki trochę... O nie, wszyscy idą, nawet nie zdążyliśmy z nikim pogadać. Dobra, ty może pogadaj z własną siostrą, zatrzymaj ją jakoś i w ogóle. Co tu można robić? Zakomplementuj. Boże, biedna Persefona sama i w ogóle wszyscy nas opuścili. <laughs> Nie znasz go, aha, no okej, ale się poznaj z Papciem Mrozem. Jeśli ktoś ogląda tą rozrywkę od początku, rozgrywkę, to wie, że zawsze Evander bił się z Papciem Mrozem. <laughs> Nawet jak mu nie klikałam, to zawsze tak było i ja nawet nie wiem dlaczego. Nie wiem, co to jest Selium. Matko Boska. Ale tym razem nie będziemy. Nie, on już jest na to za stary, także wybacz. Wybacz, ty chcesz siku, ty jesteś w okropnej kondycji, ale zaraz pójdziemy, tylko... O, dobra. Dobra, tu. Coś tu jeszcze? Light tree. No tak, musisz... Dobra. Daj prezenty jakieś. O, nie możesz dać prezentów? Dlaczego? Ja chyba tą złą, że tak powiem, choinkę dałam. O, nie ma żadnych dzieci. Koniec. Koniec tutaj z dziećmi. Nie chcę. Zresztą dzisiaj mamy urodziny Citrine, Ametysta i Sapphire, także będzie super. Dobra, to możesz sobie pośpiewać z ciotką jakąś piosenkę. Aha, to wy się też nie znacie. No dobra, to się poznacie. O, ty też chcesz siku. O matko. No dobra, no. Tak, ale nie możesz. Dobra. Boże, przecież ta choinka się świeci. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, może masz jakiś... O nie masz żadnego prezentu. Dobra, to idź sobie siku, bo zaraz będzie źle. Spędzicie wszyscy razem sami te święta. Poproś o prezent. Możesz poprosić o prezent? Dobra. No miałaś iść do toalety, przecież ci dałam. A Nie da rady. O nie, wzięłam złą choinkę chyba. Tak. Chyba tak. O nie, a ja tak lubię zawsze tutaj święta ten robić i w ogóle. No ale dobra, no. Szkoda. Może następnym razem jakoś to wyjdzie. Wiecie, jak to jest. Ty też chcesz siku? Wszyscy chcą siku albo jeść. Dobra, ale w ogóle wy nie macie świąt zaznaczonych, więc ja nie wiem, o co chodzi. Otwórz prezenty. Ale ja nie mam tutaj prezentu. <laughs> O, masakra! Ja tu jeszcze ugotowałam rzeczy i w ogóle. Ktoś już zjadł to ciasto? Tak. O, Eira jeszcze jest. Kaiden jeszcze jest. O, halo, przecież możesz tutaj. Proszę. Proszę zawołać na posiłek. Citrine jest głodna. O rany, ale ona śpi przecież. Dobra, to też się zcheatujemy. Cheat eat, make happy. Tak jest. I zobaczymy, jak to będzie. Okej. Dobra. Gdzie są wszyscy? Boże. Powiedz mi, czy ty znasz własną siostrę? Dobra, znasz. A Mirsele? Dobra, też znasz. Może daj mu jakiś prezent. Ty coś masz. Dobra, zabawkę mu daj. Niech będzie, niech mały ten. Ale babcią Rus już chyba poszedł. Zresztą te święta zaraz się kończą. O nie, takie smutne. Ty jeszcze jesz Kenta. Tak. Kenta też je. No ale dobra, no niech je. Evander, gdzie ty jesteś? Dobra, pogadaj sobie może z Kaidenem. Jakoś go uspokój, bo on naprawdę chyba jakoś tak... Dobra. Pogadajcie o marzeniach razem. Nie wiem, czemu on jest taki, że tak powiem, strasznie wściekły. Zresztą ich syn Mirseli Kaidena Dorus stał się nastolatkiem. Jestem ciekawa, jak on będzie wyglądał, bo tutaj też niedługo... A nie, bo Demetri jest o wiele starszy od Jade'a. Aż jeszcze 9 dni. Był okropny. No.
No przykro mi, no. Właśnie, ty też z Mircelą pogadaj. Bo dawno się nie widzieliście, chociaż między wami to są takie no, napięte stosunki, że tak powiem. Ale dobra. Nie, żarty nie, ale opowiedz fajną historię. O, wujek ci dopiero teraz dał prezent. A czy ty się z Kajdenem znasz? No oczywiście, że nie, bo po co? Dobra, przywitaj się. Ale przynajmniej swoją siostrę znasz. A ją znasz? Ją znasz. A, tak. Narzekaj na zimną temperaturę. Okej. Czy śmieszkują ze sobą? No dobra, niech będzie. Dobra. Ty się, wiesz co, ty już idź spać. Te święta były, że tak powiem, trochę, no do bani. <laughs> Aj, nie udało się, chyba za późno je zaczęłam. No ale co, no chciałam je przygotować, żeby wiecie, tak na wieczór było i w ogóle, a tu taka... Nawet babcia Mróz nas olał. No, takie smutne. Bez kitu. Dobra, ty też idź sobie spać. Ty zasnąłeś? Gdzie ty zasnąłeś? Aha, okej. Idź spać normalnie. Ty jesteś okej, więc ten. Persefona. Aha, ty z Eirą gadasz. No okej. Może zajmij się tymi dziećmi. Nie wiem. Dobra, tutaj, ale będzie sprzątania. A ty? Tobie się chce spać, ale musisz wypełniać raporty do pracy, niestety, więc dam ci tutaj. Tutaj musisz. Musisz niestety. Niestety. Także widzimy się o poranku. Ja tutaj wszystko ogarnę. No i zobaczymy, co dalej, bo trzeba zrobić jeszcze urodziny. Prawie wszyscy poszli albo do szkoły, albo do pracy, a my musimy ugotować tort. Tak jest, na urodziny, bo nasze trzy małe niuniusie będą miały... O Boże! Dobra, złożyłeś samolot. Nie ma samolotów. Dobra, and isn't lucky maybe now.
A weź, puść ten samolot. No i dobra. No i jest git, coś tam się stało. Okej. Musisz ugotować ten tort, a ona nie lubi gotowania, z tego co ja pamiętam. I to jest takie... <laughs> takie... <laughs> No ale dobra. Musisz, kobieto, coś w tym domu robić. Właśnie, musimy zrobić jakieś obrazy oraz iść do ogrodu, żeby pozbierać te wszystkie rzeczy. I wtedy zobaczymy sobie. Okej. Lecimy z tym. No, elegancko. No i zawsze tutaj, nie? No, zawsze tutaj. Ale dodaj świeczki. Dlaczego nie możesz dodać świeczek? Aha, bo musi być na środku stołu. Aha, okej, dobra. Dodajesz świeczki. I musimy iść nakarmić najpierw Citrine, bo będzie nieźle, że się nie zajmujemy dzieciątkiem. Dobra, to... O, już może sobie tak o. Po prostu. Fajnie. Fajnie, że ten tak może. Dobra, będziemy karmić. I ona teraz stanie się toddlerem chyba, tak? Tak, o matko, ja już nie pamiętam, jakie są te. Jestem ciekawa, żeby... Learn to grab, okej, ale to... Tutaj chyba musi się czołgać. Albo nie. Dobra. Nie, ona musi się czołgać, żeby się nauczyć ten. Ale nie wiem, czy to zrobimy. Okej. Zobaczymy. Persefona już nakarmiła się? Tak, no to połóż ją tu. Tak. Co chcesz z Evanderem? Nie! <laughs> Nie możecie! Nie! Nie, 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 nie. Nie możecie. Nie ma takiej opcji. Dobra, idziemy to teraz zbierać tu. Ja cię teleportuję, bo ten dom to jest po prostu tak wielki, że ja po prostu już nie mogę. <laughs> Nie mogę po prostu. Gubię się już w tym domu, mówię wam. Największa budowla, jaką zbudowałam.
Największa. A potem jak będzie zielone pokolenie, to będę musiała wszystko od nowa, bo tam muszę się przenieść do innego miasta, nie? Ale ja już nie, ja nie będę myśleć o następnym pokoleniu, bo to ja uwielbiam tutaj te postacie, ale dość. Koniec, koniec. Dobra, czekamy, aż wszyscy przyjdą i wtedy bierzemy się za, no, jak to się nazywa, za te urodziny, nie? No ale dobra, ponawoźmy jeszcze trochę. Tak, musimy ponawozić. O, no dobra. Zobaczymy. Boże, ile tego jest. A ja miałam się nie zajmować ogrodnictwem w tej rozgrywce, nie? Ale kasę jakoś trzeba niestety zarabiać. I zapomniałam właśnie zasadzić jakieś, że tak powiem, normalne drzewo, które, że tak powiem, ma jakieś owoce, ale nie związane. O, tu jest gruszka, tak. Dobra, to musisz pozbierać. Wybacz, Persefona. Wiesz co, jak tak na ciebie patrzę, to ty jesteś prawie rozebrana, więc cię jakoś ubierzemy, żeby nie było. Pyk, pyk, bo jeszcze tutaj możesz zamarznąć, czy co? Chociaż ja mam wyłączony wpływ na tą temperaturę, ale niech będzie. Nie, skałek nie będziemy, ale ja chcę gruszkę. Gruszka chyba cały czas rośnie, tak mi się przynajmniej wydaje. Tak mi się przynajmniej wydaje. Albo jabłko. Może? Nie wiem. Zobaczymy. O, ktoś ulepił bałwana tutaj. Fajnie, ciekawie. Nigdy tego tak nie robiłam, ale może dzisiaj właśnie coś zrobimy tutaj takiego. Co to za działka pusta? Czemu ja ci dałam tak naokoło <laughs> iść? Oh my god! Co to jest? To jest chyba... Aha, dobra. To też się nam przyda, żebyśmy mieli ten. A to kto? O, to Arsenio! <laughs> Przyszedł na schadzkę. Dobra. Dobra. Kto przyszedł? A, bo ona ma tą cechę, że jest, że tak powiem, jak to się nazywa? Obrotna w pieniądzach. Okej, Silas. No dobra. Dobra. Ty możesz sobie odrobić zadanie. A, jesteś nie w takiej sytuacji. No dobra, no. To idź się prześpij.
Idź się prześpij. A ty? Ty też chcesz spać. Wszyscy chcą spać w tej rozgrywce, ja nie wiem. Ale dobra, niech będzie. A ty, Citrine? Gdzie ty jesteś? <gasps> Nie! Nie, dobra, o, wyszłaś ze swojego pokoju. To może... A to nie możesz tutaj iść? Tu. Zobaczymy. A, twoja mama to zbiera tutaj wszystko. <laughs> Tutaj też zbierz. Gdzie ja jestem w ogóle? W jakimś odludziu. Strasznie daleko sobie poszłam. Dobra, pozbieramy to wszystko i zobaczymy, jak to będzie. Wszyscy są zmęczeni. Nie wiem dlaczego. Dlaczego tutaj ta woda ta paruje? A nie, to jest odbicie śniegu. O matko, myślałam, że już ten. No ale dobra. Nie, przykro mi, ale no musicie wszyscy wstać, no. A gdzie jest mała? Nie, ty ją musisz wziąć. A nie, nie płacz. Wszyscy musicie iść do salonu. Znaczy do miejsca, jak to się, do jadalni, tak. Przykro mi, ale musicie wstać. Ja wiem, że to ten, ale musicie wstać. Tak jest. Musicie wstać i przyjść tu. I tu. Tak. I ty musisz wziąć małą. Ja wiem, że zaraz padniesz, ale no niestety. Nie, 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 nie. O matko, nie! Nie! Daj mi ją. Daj mi ją. Daj moją córeczkę tutaj, proszę cię. Nie, musisz ją wziąć. Chyba bierzemy ją. Dobra. Tylko proszę cię, nie idź. Ta, formuj grupę. Pick up. Weź ją na ręce. Nie może? Dlaczego? No idź stąd, proszę cię, Kenta. Ja zawsze zapominam, jak on ma na imię. Kenta, proszę, idź stąd. Chcesz zabawy też? No dobrze, no, ale idź. Dobra, idź szybko. Ty chcesz jeść. Boże, ty musisz się nimi też zająć wszystkimi. Okej, niech wszyscy tu się zbiorą. Halo? Czy wszyscy tu idą? Proszę mi tutaj przyjść pięknie.
Tak jest. Matko Boska. Dobra, ty tutaj też już jesteś. Dobra, zaczynamy od... O nie, ona zaraz padnie. O nie. Nie, proszę cię, tylko nie padaj. Dobra, zaczynamy od chłopców. Tak, niech będzie. Dlaczego? No. Zawsze musi być w centrum. Nie ty. Dobra, pomóż. Który się pierwszy urodził? Sapphire chyba. Tak, chyba tak. Dobra, zobaczmy. Persefona, proszę cię, wstań. <laughs> Proszę cię, wstań! Tak, wiem, że jesteś głodna, straciłaś sławę, ale popracujemy nad tym, obiecuję ci. A, musi się przekręcić. Dobra, ty możesz dodać świeczki. <laughs> Tak, okej. A, Sapphire. Niech tutaj, a tutaj są jeszcze te. Okej, tutaj. Nie, ale damy motoryczne mu. Tak. Może tym razem... A nie, bo on ten. Dobra, raz, dwa, trzy. Proper? Nie. Nie, ja wiem. Dobra, niech będzie taki. <laughs> Niech taki będzie. Dobra, kolejny. Kolejny, proszę bardzo. Pomóż zdmuchnąć świeczki ametystowi. Tak jest. O, ile prezentów dostałeś. Hehe. No. Elegancko. Tak jest. I potem Persefona weźmie Citrine. Czekaj, ty miałeś? Jakie ty miałeś oczy? Boże, ja nawet nie pamiętam. O, chyba brązowe. Chyba, tak, chłopcy mieli wszyscy brązowe oczy. Tak, zobaczymy. Kurczę, jakie mu włosy wylosowała. Teraz, o. Motoryczne. No to może to mu socjalne damy. A raz, dwa, trzy. O, akurat, dobra, niech będzie wesoły. I teraz proszę bardzo dodać mi tu świeczki. Proszę bardzo. Tak jest. I pomóż zdmuchnąć je Citrine. Tak. No. Pyk, pyk, pyk. Bierzesz. Dobra.
Pyk, pyk, pyk. Dobra, zobaczymy. Ona była spokojna. No więc damy, żeby była... Dobra, taka. Oh my god! <laughs> Jakie włosy! A, no dobra. No dobra, niech będzie. Okej. Okej, niech będzie. Dobra, możecie... Boże. Tylko mi nie padaj, nie? Dobra, zawołaj wszystkich na posiłek. Zawołaj. I sobie usiądź. Ach, jak te dzieci szybko dorastają. No cóż, tak właśnie bywa. W tym oto rodzinnym gronie będę się z wami żegnać. O, Persefona znowu padła. Wybacz mi, moja droga. <laughs> Tak jest. W następnym odcinku pokażę wam, jak nasze małe dzieciątka się prezentują. A ja was jeszcze zapraszam na cutscenkę, no bo trzeba dokończyć tą historię, że tak powiem. Mam nadzieję, że się wam odcineczek podobał, jak oczywiście było w nim trochę faili. No ale cóż, mówi się trudno, tym razem święta nie wypaliły, a wielka szkoda. Jeśli lubicie tę serię, komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie mój kanał, będzie mi bardzo miło na serduszku. A ja się żegnam już z wami, no i do usłyszonka w następnym, co nie? Bye, bye!